Witamy serdecznie.
Witam.
17 kwiecień 2022 roku i mamy kolejną serię Co innego widzisz, co innego słyszysz. I tym razem, Jacku, porozmawiamy sobie na bardzo dziwne tematy.
Naprawdę? Zaskocz mnie. Jak zwykle zaskakujesz mnie swoimi tematami, więc taki spontan fajnie wychodzi. No więc co tam masz w przygotowaniu?
Ten odcinek będzie dotyczył jednej z warstw konfliktu, który się w tej chwili na naszych oczach odbywa, mianowicie nazwałbym to zderzenie wschód-zachód. Wschód rozumiemy tutaj Chiny, Rosję i generalnie Azję, i Zachód, czyli Anglosasi plus ich satelity. Zgodzisz się, że takie coś.
No ewidentnie, no to przecież nawet powiem ci, YouTube powinien nas wypromować za to, co w tej chwili mówimy, bo on również promuje tego rodzaju wiadomości. Także to jest konflikt wschód-zachód. Ja to troszeczkę inaczej widzę. Zgadzam się, że geograficznie tak, natomiast wychodząc ponad tą warstwę, jest to konflikt nieco głębszy. To jest konflikt między posiadaczami czy właścicielami zoo, a zawartością tego zoo, czyli nami. Generalnie kłóci się ludzi po to, żeby odświeżyć stado. Tak to widzę, ale pogadajmy o tej warstwie, którą proponujesz, bo rzeczywiście tutaj niby nikt nie chce jakiegoś światowego konfliktu. Wszyscy na ekranach pięknie poubierani, pachnący, szczerzą zęby, że tu my nie chcemy światowego konfliktu, ale broń płynie, tak? Z jednej strony konflikt dotyczy, bo tak się przedstawia nam między Rosją a Ukrainą, ale nie pozwala to jakby na zerwanie kontraktów i Ukraina nadal kupuje surowce, chociażby energetyczne od Rosji, tak? Czyli interesy w tle nadal są dostarczane ropa, gaz, Ukraina nadal za to płaci, ale oficjalnie w telewizorze widzimy konflikt. No to mi się coś tutaj nie zgadza, powiem ci szczerze. Coś tu nie halo, nie? <laughs>
Tym razem Cię zupełnie jednak zaskoczę, bo to będzie zupełnie inna warstwa tego konfliktu albo tego zderzenia chyba kulturowego.
No to daj.
Mianowicie pozwolisz, że w tle nawiążę do dwóch takich ciekawych moim zdaniem artykułów. Pierwszy to są wolne media, I tutaj pozwolisz, że ja to przybliżę, a potem się odniesiesz, bo jestem bardzo ciekaw twojej reakcji.
Mhm. No ciekawy jestem też.
Mianowicie tak. Chiny ocenzurowały homoseksualne wątki w amerykańskim filmie. To jest taka kontynuacja Harry Pottera, Fantastyczne Zwierzęta. Oglądałem dwa odcinki, całkiem fajnie się tą bajkę oglądało, ale tutaj akurat wersja przeznaczona dla chińskiego odbiorcy odbiega od oryginału. Usunięte zostały z niej aluzje dotyczące miłosnej relacji pomiędzy dwoma postaciami bohaterów. Tym samym Chińczycy nie zobaczą kilku sekund filmu, w którym podają aluzje do ich homoseksualnych kontaktów. I tutaj od wielu miesięcy w państwie środka trwa walka z demoralizującym wpływem kultury na tamtejszą młodzież. Biuro Centralnej Komisji do Spraw Cyberprzestrzeni blokuje m.in. homoseksualne treści, natomiast jesienią ubiegłego roku zakazano produkcji gier ukazujących homoseksualistów i zniewieściałych mężczyzn. I tu jakby mamy tą wersję azjatycką. Ja nie ukrywam, że ja bardzo lubię akurat w tej chwili mało popularne piosenki w języku zakazanym obecnie i tam, no ja akurat mam takie bardziej folkowe, tam te dziewczyny wyglądają bardzo miło, przyjemnie, ale zdecydowanie powiedziałbym, nie jest to wygląd niedwuznaczny. A tutaj dla równowagi pokażę trend właśnie naszej tutaj strefy zachodniej. I taki tytuł Wirtualna Polska, ja czasami jak przeglądam, dochodząc do wiadomości sportowych, wyłapuję ciekawe tytuły i ten mnie bardzo zainteresował. Jest tancerką pole dance, jej występ w domu starców stał się hitem sieci. Nie ukrywam, że bardzo byłem zaciekawiony tym, co tam było. No i okazało się, że pewna pani, znaczy pewna kobieta jest zawodową tancerką pole dance i tiktokerką pochodzącą z Norwegii. To chyba w Anglii było. Gdy została poproszona o pokaz w domu starców, była sceptyczna. Okazało się, że pomysł był doskonały. Lokatorzy ośrodka postanowili spróbować swoich sił na rurze. Pole dance to jest taniec na rurze. I teraz tak, mam takie zdjęcie pani, która, no wiesz, no apetyczna, no, co obcasy 15 centymetrów, tak mi się wydaje.
To już prawie broń.
I zerknąłem sobie... Poczekaj, to jeszcze nie koniec. I teraz tak, ja znowu sobie przeczytam. Pole dance już dawno przestało się kojarzyć z klubami erotycznymi. Akrobacje na rurze chętnie trenują i menadżerki, i gospodynie domowe. Nic dziwnego, ta forma aktywności doskonale kształtuje sylwetkę, a także rozwija wytrzymałość. Lokatorzy domu starców udowodnili, że można zacząć bez względu na wiek.
Podczas występu Embla wystąpiła w skąpym stroju i bardzo wysokich szpilkach. Publiczność oszalała. Gdy umilkły brawa, widzowie postanowili spróbować swoich sił na rurce. Widać, że sprawiło im to wiele radości. Być może dla niektórych będzie to początek przygody z pole dance. No i potem sobie czytam, że polskie gwiazdy pokochały pole dance. No i wiesz, gdzieś tam rozmawiałem sobie z Anią, co z tym zrobić artykułem. No i tak zobaczyłem, co tam się dzieje, jak to wygląda. Ona mówi, no słuchaj, to jest normalny sport, prawda? Na tej rurce tam dziewczyny się wyginają, no jest to taka akrobatyka sportowa. Ja jeszcze, wiesz, rzuciłem hasło, że to w ogóle ma być na olimpiadzie, ale jednak <clears throat> wróciłem do artykułu i tam...
Olimpiadzie, nie no, Robert, błagam cię, kurde, co na to straż pożarna?
Tak. <laughs> Wiesz co, raczej powiem, że te przyłbice, no te, wiesz, słuchaj, te przyłbice ochronne, które były lansowane w czasie covidozy, one <laughs> będą chyba jakby zwiększały swoją nie objętość, ale wielkość.
Łzy mi ciekną ze śmiechu. Koniecznie na czerwono muszą być ubrani, koniecznie.
Tak. I teraz <clears throat> mamy do czynienia z dwoma zupełnie różnymi podejściami do kultury masowej i do tego, co się pokazuje. Z jednej strony, jeśli chodzi o te Chiny, no przekaz był ewidentny, może akurat mówię, ja, jeśli chodzi o te mniejszości, to zupełnie mnie to tam nie interesuje, ale też uważam, że chyba wszyscy się lepiej czują, gdy to robimy tak, że nie epatujemy się z tym. A jeśli chodzi o ten temat, no to wiesz, ja trochę śledzę ten sport i wiem, że na tej olimpiadzie też było takich sporo kontrowersji. Wiadomo, znaczy chodzi o gimnastyczki, które do tej pory występowały w bardzo takich, powiedziałbym, strojach odważnych i wręcz mówiły, że jurorzy bardzo zwracali uwagę, żeby one były właśnie takie, powiedziałbym, jakby to nazwać delikatnie, oczopiękne, prawda? A co po niektóre stwierdziły, że nie, to już nie ten czas i zaczęły się ubierać nie skąpo, ale powiedziałbym wręcz odwrotnie. A tutaj mamy jakby uzupełnienie, skoro ten trend nie wychodzi, to pokazujemy inny i <laughs> oceń to.
No w piórach powinny występować jak w rewii jakiejś, wiesz, schody, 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 no tu po prostu świat staje na głowie.
O to mi właśnie chodziło. Świat staje na głowie. Bo wiesz, ja generalnie nie mam nic co do samego sportu, ćwiczenia, jak najbardziej tego typu, bo wiesz, no, weszliśmy sobie na kilka takich urywków, no i Ania mówi, wiesz co, no widać, że to jest ewidentnie sport, ćwiczenia i tak dalej, ale nie w kilkunastocentymetrowych no, szpilkach, bo to jednak to nie wygląda mi na konkurencję olimpijską, chyba że rzeczywiście w tej chwili taki lans się odbywa i tak to ma wyglądać.
No różne były próby hybrydyzacji różnych rzeczy, to może to jest następna próba hybrydyzacji na przykład cyrkowych popisów na szczudłach.
I też czudła połączone z ekspresją chodzenia lub też ślizgania się na rurce. Zresztą wiesz co, ja zastanawiam się, ile radości ci starcy mieli i która płeć głównie w tej radości miała udział, bo to zależy od tego, czy rurka się kończy, czy nie. I gdzie ta rurka, jak jest używana. No, ja mam wątpliwości co do tego, czy ta cywilizacja nie kończy się ze względu na to, że ludzie zapomnieli o swoim naturalnym życiu i zaczynają różnego rodzaju udziwnienia po to, żeby się udziwniać po prostu, mieć rozrywkę. Czyli jest za dobrze chyba, tak mi się wydaje. Za dobrze się żyje, skoro ludzie szukają takich rozrywek. Bo ja na przykład upatruję rozrywki nie wiem, w uprawach, w wyrywaniu chwastów, jeździe samochodem, jak się przemieszczam, słuchaniu dobrej muzyki, chociaż już dawno, prawdę mówiąc, nie słuchałem muzyki na dobrym poziomie, tej, którą teraz się tworzy. Bardziej opieram się na historycznych wydarzeniach. No, widać, że ludzie lubią być zaskakiwani i cieszą się jak murzyn szkiełkiem czy blaszką z takich dziwnych powodów. Mnie to w ogóle nie kręci, chociaż zabawne wieści. No. Chciałbym zobaczyć akcję starców na rurce, prawdę mówiąc. Chociaż sam jestem już, niektórzy twierdzą, starcem, ja nie próbowałem. Jedyna moja akcja z rurką to wieszanie firanek.
W linku, który umieścimy pod naszym nagraniem, będzie można sobie to zobaczyć. Ja tak się zastanawiałem jeszcze nad właśnie rozwojem tych nowych dyscyplin. Tam między innymi dyscypliną olimpijską mają zostać te e-gry, czyli te dzieciaki, które grają, tam napierdzielają się w tych różnych gierkach komputerowych, to też mają być już reprezentantami olimpijskimi.
Proszę. <laughs>
A ja tak pomyślałem, tak.
Jak to bez ruchu gra olimpijska? To proponuję wprowadzić jeszcze bierki elektryczne i szachy podwodne do tego.
Ja tutaj jeszcze widzę takie dwie dyscypliny, które można by łatwo wprowadzić. Mianowicie myślę, że dla panów, znaczy dla widzów płci męskiej to byłyby zapasy w kisielu albo tam w budyniu, a dla kibiców płci żeńskiej to dla panów byłyby zapasy w oliwie na przykład, prawda? Wydaje mi się, że to też byłoby takie ekscytujące. Ewentualnie jeszcze jest zawody w pluciu na odległość, to też byłoby bardzo uzupełniające, jeśli chodzi o ciekawość i atrakcyjność tych nowych dyscyplin olimpijskich.
Tak, i jeszcze wprowadziłbym dyscyplinę w odbijaniu, w konkurencję w odbijaniu, ale nie kto wyżej czy dalej, tylko kto głośniej.
I do tego wprowadziłbym do kisielu czy też budyniu dla strażaków wersję w pianie.
O, bardzo dobre. Tak, ale teraz chciałbym, żebyśmy troszeczkę jednak sobie przeanalizowali te różnice, bo to jest tylko pretekst do tego, żeby głębiej się zastanowić nad tym, z czym mamy do czynienia. Bo można powiedzieć, znaczy generalnie mówiło się często tak zwany zgniły zachód i tajemniczy, powiedziałbym, oparty na starych kanonach wschód. Tu wydaje mi się, że patrząc na to, to przynajmniej jeśli chodzi o tych Chińczyków, którzy tam ćwiczą, trenują, ja się troszeczkę wiesz, w związku z tym, że Andrzej Grabarz nagrywa sporo rzeczy, mówi o tej kulturze chińskiej, oni jednak tą tradycję mocno kultywują i opierają się na nich. Ich medycyna to jest połączenie tradycji, wiedzy no, kilku tysięcy, sprzed nawet kilku tysięcy lat z nowocześnością. A u nas tak jakby rzeczywiście dochodzi na to, że im bardziej dziwnie, im bardziej kolorowo, tym bardziej trendy.
Chociaż wiesz co, powiem ci, że z tymi Chinami to nie należy mylić jedynej słusznej racji prezentowanej przez Komitet Centralny z tradycją chińską i tu musimy troszeczkę odbić od tego i wyraźnie rozróżnić to. Dlaczego? Bo z drugiej strony nie zgadza mi się coś. No jednocześnie w Chinach próbuje się od dekad powstrzymywać naturalny popęd do rozmnażania, wręcz limituje się posiadanie dzieci, a z drugiej strony zakazuje się homoseksualizmu. Nie, że ja bym uczestniczył w jakiejś promocji, absolutnie nie, bo jak pewnie nasi słuchacze wiedzą, jestem zdecydowanym przeciwnikiem takiej promocji, chociaż nie jestem przeciwnikiem naturalnych skłonności. I ja już to tłumaczyłem w jednym z programów. Natomiast tutaj też mi się nie zgadza ta narracja, bo to by załatwiało, taka promocja homoseksualizmu załatwiałaby kwestię tej rozbieżności między pożądaniem a posiadaniem dzieci, tak? I to by robiło im jako woda na młyn, a jednak mimo wszystko nie. I tutaj nie wiem, no zgodzić się, nie zgodzić. Oczywiście, że ze swojego sumienia i ze swojego punktu widzenia zgadzam się, że tego rodzaju promocje nie powinny istnieć, bo psują no nie tylko młodzież, no skoro rurka popsuła nam starców, no to można za pomocą takich promocji, jak widać, robić cuda. Ale czy gdybym ja był na przykład takim mocodawcą, że mogę filmotekę i telewizję regulować, pewnie zachowałbym się podobnie. I tutaj brawa dla Komitetu Centralnego, No bo przynajmniej dbają o naturalny rozwój sytuacji, co oczywiście nie wyklucza homoseksualizmu, ale tego naturalnego, który mieści się akurat w populacji ludzkiej w granicach między 1,5 a 2% i to jest na 1 a 2%. O, rozszerzmy tą granicę. I to są badania na to zrobione. Jeżeli ktoś chce posłuchać naukowca, który się tym zajmował, to pan nieżyjący już Vetulani, neuropsycholog w każdym razie. I on tam bada różne populacje i sobie przedstawia to na wykresach. Bardzo ładny zresztą wykład. A promocja spowodowała, promocja, którą żeśmy już parę razy podnosili w naszych programach, promocja telewizyjna, promocja gwiazd, gwiazd sportu, gwiazd głównie telewizji i kina, i muzyki oraz oczywiście no, te trendy do równouprawnienia. Nikt nie odmawiał nigdy równouprawnienia człowiekowi. Jeżeli człowiek jest żywy, nosi Boga żywego w sobie, to ma takie same prawa jak każdy inny. Natomiast robienie krzywdy poprzez odchylenia od biologicznych standardów, no to już jest sprawa karna i tutaj nie ma żadnego równouprawnienia. Krzywda jest krzywda. Więc musimy wyraźnie rozgraniczyć tego typu rzeczy. I promocja, moim zdaniem, tego typu zachowań to jest robienie społeczeństwu krzywdy.
Ja bym tutaj, Jacek, poszedł w tych rozważaniach do tego, jak te nasze czasy są kreowane i sterowane przez tych niewidzialnych onych. Ja to postrzegam bardziej w jakby w zbliżającym się ewidentnym rozłamie na wschód i zachód. I jedne społeczeństwa trzeba kierować w jakimś określonym, znaczy trzeba je pchać w jakimś określonym kierunku, tak żeby to było antagonistyczne do tej drugiej grupy. Bo jeśli rzeczywiście świat ma być podzielony, a widać, że te tendencje są bardzo mocne, to jeśli pewne idee i pewne wartości będą tutaj wypunktowane, tam inne wypunktowane, to te społeczeństwa będą różne i bardzo łatwo będzie powiedzieć, słuchajcie, my i oni. I teraz chodzi mi jakby o przygotowanie, o programowanie tego udziwnienia na zachodzie i jakby powrotu do korzeni na wschodzie. Po prostu można to oddzielić, pokazać. My jesteśmy inni niż wy.
Tu mi chodzi o to, że jakby tam wyżej gracze są umówieni, że w tej chwili, żeby ten konflikt był wyraźniejszy, łatwiejszy do przełknięcia i taki powiedział lepszy do kontrolowania, to należy doprowadzić do tego, żeby ten podział był bardzo wyraźny. I to jest kolejna sfera, powiedziałbym, kultury, seksualności, w którym te różnice muszą być zaznaczone, żeby łatwiej można było doprowadzić do stałego, mocnego konfliktu. Tak jak kiedyś to był komuniści i kapitaliści, prawda, NATO, tam Układ Warszawski, tak w tej chwili ja to postrzegam na wyraźne rozdzielenie, czyli ta wojna, która w tej chwili ma miejsce, ten konflikt, powoduje, że jakby jedna strona jest inna i druga strona jest inna. Tych się pcha w ręce, znaczy w ramiona pewnej grupy, a tamci zostają odcięci i z automatu zablokowani. Czyli jest takie rozwarstwienie.
No to ja proponuję pójść dalej w działaniach operacyjnych i jeżeli już się zasila Ukrainę w broń, to może by ją na tęczowo pomalować po prostu i wtedy będzie bardzo to wyraźne. Natomiast zamiast umundurowania strony konfliktu proukraińskiej, może by zastosować sukienki komunijne i wtedy będzie sprawa jasna. Nie będzie wtedy takich rozważań, kto strzelał, prawda? No bo będzie to wtedy wyraźne i nie będzie podejrzeń o jakieś manipulacje medialne. No ale chyba w tym kierunku to nie pójdzie. Proponowałbym również nieukrywanie tego typu tendencji, tak jak w sieci internetowej możemy odnaleźć na przykład pana Trudeau, premiera Kanady, w szpilkach i w udziwnionym ubranku, które nawet no może jest jakieś wskazujące na płeć kobiecą, chociaż niewyraźnie, natomiast makijaż rzeczywiście wyraźnie. To ja bym proponował, żeby się odkryli ci ludzie i występowali normalnie w telewizji, swoje przemówienia wygłaszali w normalnym umundurowaniu, takim w zgodzie ze swoją własną naturą. I wtedy będziemy rozpoznawać takich ludzi w sposób oczywisty i to rozróżnienie będzie bardzo wyraźne. Natomiast druga strona konfliktu powinna jeszcze dołożyć do tego tatuaże, może wygolić głowy i pójść na siłownię, żeby odświeżyć jakby kulturę mięśni. No i wtedy to się wtedy spolaryzuje tak wyraźnie, że ludzie będą wiedzieli, na czym wreszcie stoją. A tak nie wiadomo. Na czołgach maluje się zetki, nie ma tam żadnej gwiazdy, nie wiadomo, co to w ogóle jest. A tak, flaga tęczowa i wszystko jasne.
A i jeszcze dołożyłbym do tego reklamę sił Stanów Zjednoczonych, w których zachęca się wręcz do podjęcia zawodu żołnierza ludzi z odmiennością pewną seksualną. No i wtedy może zamiast karabinów byłyby na przykład, bo mamy akurat okres jajeczka takie psikające wodą i moglibyśmy to zabawić w jedną wielką radość i z powrotem stać się globalną wioską. Taką mam propozycję.
No wiesz, no, ten twój czarny humor <laughs> naprawdę jest specyficzny i widzowie doskonale sobie zdają sprawę, że tutaj no, wydrwiłeś bardzo mocno te tendencje, ale rzeczywiście ciężko.
Ale oparte na faktach. Kto mi zarzuci kłamstwo?
Tak.
<laughs>
Jak najbardziej się zgadzam, tylko mówię, no po prostu mamy do czynienia z taką tendencją, z taką narracją i z takim programowaniem, że my często zaczynamy się gubić w tym wszystkim, bo to, co nam się wtłacza do głowy, zaczynamy przyjmować jako normalność i właśnie z tej drugiej strony mi się wydaje, że ci, którzy dostrzegają te procesy, ja mówię akurat o tym spojrzeniu smoczym, widzą okazję, żeby ten swój naród nastawić jakby odpychająco do tego. Bo wiesz, pokazując pewne rzeczy w sposób, powiedziałbym, bardzo taki mocny i wyraźny, ludzie widzą, aha, no tak nie powinno być, oni są jacyś dziwni i to, co dla nas jest jakby normą, którą chcą nam narzucić, dla nich staje się czymś, od czego oni chcą się uchronić. I tu znowu widzę z dwóch stron tendencję do programowania antagonizmów. Mówię, dla mnie to cały czas jest warstwa cebuli, gdzie w tle jest przyszły konflikt bardzo mocny pomiędzy wschodem a zachodem.
No trudno się nie zgodzić. No, nie bardzo rozumiem, jakiego komentarza ode mnie oczekujesz, no ale to wszyscy chyba widzą, prawda? Zresztą teraz, bo ja widzę jeszcze jedną warstwę i tutaj ten komentarz mógłby być świeży w tym momencie. Przesunięcie, czyli migracja właściwie ludności ze wschodu na zachód, być może ma jakieś drugie dno, żeby oni się do nas upodobnili. I wtedy będziemy mieli bezpłciowe towarzystwo, nie tyle bezpłciowe w sensie seksualnym, ile bliżej nieokreślone. Człowiek wtedy nie będzie poszukiwał siebie, tylko będzie zagubiony w tym wszystkim, a ponieważ tendencja do upodabniania się do tak według przysłowia, jak się Wpada między wroni, to się staje tak jak oni. No to być może w kierunku tej bezpłciowości, niedecyzyjności, braku siły będzie kierowane to towarzystwo. Dzisiaj rano przeczytałem taki artykuł w prasie internetowej, że to nie tylko Ukraińcy uciekają przed burzliwymi czasami, ale również i Rosjanie występują coraz częściej o paszporty i zaczynają emigrować, mimo tego, że no nie wiem, jaka jest narracja taka wspólna mass mediów, ale raczej idzie w kierunku tego, że Rosja zdobywa przewagę. Więc jeżeli ta przewaga jest autentyczna, no to dlaczego ci Rosjanie uciekają ze swojego kraju? Cóż takiego ich zmusiło? Niestety w tym artykule nie było wyjaśnionych żadnych powodów, dlaczego oni to robią. Ale co, Wschód ma opustoszeć i mamy być jedną wielką rodziną, czy mamy być skupieni w jednym stosunkowo małym kontynencie europejskim, żeby zrobić homogenizowane, tak bym to nazwał, społeczeństwo, a później je wytępić? Zaczynam się w tym wszystkim gubić, bo narracja, <clears throat> ten trend oficjalny, z którym oczywiście się zgadzamy, prawda? Wszyscy i nasi słuchacze również, jest niespójna. Coś tu nie gra. Mi to śmierdzi wielkim szwindlem.
Myślę, że wielki szwindel to jest najlepsze podsumowanie tego, o czym my tutaj mówimy, bo cały czas gdzieś tam próbujemy odtworzyć albo zidentyfikować algorytm, którym posługują się ci najwięksi gracze. Bo mówię, tutaj nasi widzowie na pewno nie mają żadnych wątpliwości, że jesteśmy rozgrywani i te ruchy są przygotowywane, a ta warstwa, którą omówiliśmy może takim sarkazmem i z ironią, też jest ważnym elementem. Bo to, co sobie tutaj wynotowałem z twojej wypowiedzi, czyli zagubienie człowieka, po to, żeby on był zagubiony i za bardzo nie potrafił swojej tożsamości uzyskać, jest ważnym elementem, bo poza strachem, który nam się programuje od bardzo długiego czasu, to właśnie to zagubienie i taki brak możliwości posiadania twardego fundamentu, który pozwoli nam uziemić się i spojrzeć z dystansem. To chyba właśnie dla tej kultury zachodniej jest najważniejszym problemem.
Ale jak popatrzymy na to przez pryzmat wiadomości globalistycznych, które Nawet nie kryją się z tymi wiadomościami, planują zgromadzić całą ludzkość w kilkunastu miastach ściśle zarządzanych przez sztuczną inteligencję, no to teraz taka wiadomość nabiera spójności, nieprawdaż?
Jak najbardziej. I dlatego, wiesz, tu właśnie nam się podsyła pandemię, tu się podsyła Ukrainozę, a ten plan jest dużo głębszy. To są tylko elementy. I ten element też jest istotny, bo my gdzieś tam dajemy się wciągnąć tą gierkę na zasadzie podział PO-PiS, tutaj wschód-zachód, tutaj Rosja-Ukraina i wchodzimy w tą narrację i jakby zapominamy o tym, że jeśli wyjdziesz troszeczkę dalej i zobaczysz te puzelki, to ta gra zupełnie wygląda inaczej. I tutaj myślę, że cały czas powinniśmy wracać do tej perspektywy, bo tylko głębsza perspektywa pozwala nam zrozumieć, w co oni grają i jednocześnie doprowadzić do tego, żebyśmy prowadzili własną grę, niezależną od tej narracji.
No, ładna puenta.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Kolejna warstwa cebuli została rozpracowana, może w trochę sarkastyczny sposób, ale no ciężko spokojnie podejść do takich treści, które nam serwują i dlatego
Śmiech przez łzy.
tak wyszło dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.